Lubo, witam was na kolejnym odcinku, z tej strony Kuba i dzisiaj odcinek z FIFA 22. Tutaj robimy na ratunek Barcelony. Stworzyłem już tutaj nam wszystko, żeby było jakby ja to stworzyłem na odcinku, jakbyście chcieli wiedzieć, ale się nie nagrało, dlatego mamy tutaj stworzone. No, ale nie, jakby nie ma żadnych podstępów, od razu wam mówię, właśnie zaczynamy w Barcelonie. Tego witam wszystkich, z tej strony Kuba, wielki powrót. No i teraz zaczynamy na ratunek Barcelonie. Tutaj co możemy wybrać? Coś, no, gdzieś tutaj na spokojnie trzeba przetestować najlepsze kluby, walczyć z nimi. No dobra. O Jezu, tutaj mamy bardzo ten klub nie jest jak najlepszej ligi, ten klub. Masakra, trzeba posprzedawać. Na pewno Aguero tutaj nie wiem, a nie jest to. Dembele się zgodzę z tym, bo on jest młody. Coutinho to nie to. Ale dopiero co chcę ściągnąć tutaj? Na pewno pierw trzeba zobaczyć. Tutaj jest. Oczywiście to jest FIFA 22, powracamy na YouTube'a. Będziemy też robić Ultimate Team, jakby ktoś się pytał, to od razu uprzedzam. No i tutaj dobra. Dobra, to lecimy tutaj z składem. Pewno chciałbym ściągnąć tutaj. No. Nie to. Tak. Dobra, czekajcie. Kogoś, kto był. Messi, bym chciał ściągnąć Messiego, ale Messi raczej nie uda się Messiego z powrotem udać do nas, bo on dopiero co dołączył. I on jest już dosyć wiekowy. Ale dobra, Neymar. Neymar raczej nie ma takiego wieku.
Neymar Junior. Nie ma. Dobra, on będzie drogi, ale spróbujmy. <laughs> Spróbujmy. No. Dobra, co tutaj by jeszcze? No, środkowa obrona jest słaba, prawa obrona. Nie mamy tego budżetu, ale... No i Neymar Junior. Masakra. Spróbujmy. Witam, witam. Dobra. Nie wiem, jakiś... Jakbyśmy tak potem mamy Depaya. Sergio Aguero damy? To będzie za 40 powyżej wartości. Plus jeszcze 15% do sprzedaży. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. O matko. Panowie, no ale takiego no, wiem, to jest PSG, ale... Albę damy. I obniżymy trochę cenkę. Do 130. To może trochę 125. Dobra, tak spróbuję. 125. No! Witam. Nie wiem, czy nie przesadziłem. Ale Neymara zawsze fajnie widzieć z powrotem w Barcelonie. Mam nadzieję, że jeszcze wyjdą tylko negocjacje. Będzie kluczowe. Ale są trudne. 3 lata, to 4 lata. Do 33 lat to by było git. Oj, gdzie? Jeszcze 80. Za mało? Ile byśmy musieli mu dać? Właśnie tego się bałem. Najmniej będziecie za tak 280 tysięcy, to jest podwyżka do niego, ale... Dobra, my musimy trochę tańszych szukać. Zaznaczam.
Jest. Insigne. No, lewe skrzydło w sumie. Bardziej środkowa pomoc. Kto by był na środek pomocy? Wiem, kogo byśmy mogli. Bonucciego. Znaczy Boatenga mi chodzi. Przepraszam. A, on jest za słaby. Olympique Lyonie. Alaba? A nie, Alaba to szedł dopiero co. Kogo byśmy mogli tu? O, Trent Alexander-Arnold. Może go by się udało ściągnąć. Prawa obrona. No zobaczymy. W prawej obronie nie mamy, Desta mamy, dlatego to nie jest najlepszy z zawodników. No to teraz zamiast Jordi Alby daliśmy by tutaj bocznych obrońców albo Sergio Robert. Tak. Mamy w sumie go, ale lepszy jest taki trendzik. No więcej niż 80. Ile? Na pewno tyle nie. 14. Dobra, zróbmy. Dajemy tutaj dużo. Dajemy jego wartość. O nie, nie. Nie możemy wydać na jednego zawodnika tyle. Dajemy tyle. 110. Nie. Zostają ciągle, zostają. Ja się nie zgodzę się na takie coś. No i przemyślimy. Dobra. Jak oni przemyślą, to my przemyślimy. Wtedy, oj, tutaj kamera. Może tak trochę lepiej. O. Jak to widać? Sprawdzimy, przepraszam. Jest git, halo, halo, halo. Halo, git, good. Jeszcze tylko mamy 8 minut nagrania, tylko chciałem sprawdzić. Usunęło się, no. Usunęło się mi. Przepraszam was za to, co się tutaj stanęło, ale trochę stało mi. O, jest git. Sorry za to, że ja musiałem chwilę przerwać, ale dobra, jesteśmy dalej.
To mamy niby go, Legleon to mamy, to już jest tutaj zapewnione, ale Piqué. Piqué, 34 lata. Może. Ale nie wiem, czy Kasza bym się zgodził. Kasz nie. Ile on ma tylko? Mati Cash, Polak. Jeszcze tutaj niezmieniony. Spróbujmy, ale raczej nie. Trendzik będzie najlepszym wyborem raczej. Ale dobra, spróbujmy. No czegoś to się raczej nie uda. Aj, przepraszam, tylko ktoś tutaj mi napisał. A, tutaj. To jest nieważne, dobrze. Mbappé, nie, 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 nie napastnik. Prawy skrzydłowy Neymar. Prawy skrzydłowy. Co ja to zrobiłem? Prawy skrzydłowy Lionel Messi, Di Maria. Tylko że oni mają Messiego, to Di Maria byśmy mogli ściągnąć. Tak by było fajnie, bo musimy mieć kogoś, kto by dawał potencjał. A najpierw zobaczymy, co Trent Alexander-Arnold, jak tam pójdzie. Dobra, lecimy na treningi, to są robione. O, będzie znowu nowy trening, dobra. Odrzućmy Aleksandra Arnold odpada. A działam. Dobra. Mamy tutaj wtedy do ściągnięcia Angela Di Maria. Lecimy w napad. Bo mamy Aguero w sumie, a tutaj. Dobra, damy. Zaoferujemy jego wartość. Są Coutinho. Się mogę na to zgodzić. Ale jak dacie mi tutaj 18,5. Nie, 22 nie. 19,5. Co to się będziemy schodzić? Zgodźcie się. 22,5. To 20.
Będziemy się tak kłócić. Ja mogę dać 22. No to dobra, no. Zgódźmy się już, bo oni nie odejdą, ale dobra. No to teraz, bo oni tutaj... To nie jest od razu nasz zawodnik. Teraz musimy pamiętać o tym. Kluczowy, no dobra, kluczowy. Na 3 lata wtedy już może sobie na spokojnie zakończyć karierę. Dobra. Teraz wiem, że ja muszę dać tutaj premię. Za bramek, za 5 bramek. 5 bramek. Dobra, nie. Za 10. Aaaa! Aaaa! Bramek. Stań stówę. I zróbmy taką ofertę. No, witam w zespole. To lecimy. Prawy skrzydłowy, teraz tutaj Coutinho dochodzi do tamtego zespołu PSG. Tutaj Dembele. Tu, tak. Oj, nie tak, nie tak, nie tak, nigdy nie. Zrobił tak. Dobra, będziemy go ćwiczyć. Na razie niech Pedri będzie. A tutaj na razie będzie Sergio Roberto. Dobra, na razie ten skład jakoś wygląda. Tylko to musimy coś jeszcze zrobić. De Jong jest ładnie, fajnie. Aguero to jest napastnik już o wiekowy. Haaland. Mnie zastanawia Haaland. Myśmy Haalanda ściągnęli tu. On ma potencjał, by stać się wyjątkowym i to o tym wiemy, że ma potencjał. No to tyle. Lecimy. Błagam za Aguero. Zamiast Aguero. Abyście by mieli Aguero wtedy, a my bierzemy Haalanda. O kurczę. Panowie, nie tyle. Ja rozumiem, że chcą dużo zarobić, ale nie aż tyle.
Będzie przypał, bo chciałbym Haalanda, bo to by był nasz przyszłościowy zawodnik. No tak nie pójdzie. Ajajajajaj. Mam ktoś, kto ma większą wartość. Pedri nie. Sergio Busquets. Nie. Dobra, ale będzie negocjacji tutaj, a jakbyśmy nawet wydali całe pieniądze na niego, byśmy mieli przyszłościowego zawodnika po pierwsze, a po drugie byśmy może później na nie zarobili. Ale nie wiem, czy to się uda. Bo nie mam tyle pieniędzy, ale może się uda czymś innym go nagadać. Coś młody Haaland, to nie ma. Ojej, po co ja mu odrzuciłem? Dobra. Za 15 bramek dostajesz 200. Nie zgodzą się na 100. Wiedziałem. Nie da rady jeszcze. Dobra. Wiemy, na czym stoimy. Dobra, zagrałem pierwszy mecz i to będzie taki króciutki odcinek wstępny. Okej. To mnie bardzo interesuje. To zaakceptujmy. Zaakceptujmy to. Tyle możemy ten. Szukamy środkowego obrońcy. Jeszcze, dobra. Lecimy. Się tak zastanawiam. Ten Boateng kusi. Blind? Kto to jest? Ten to jest. Zapomniałem.
Mi się wydaje, że na razie Bonucci, jak mówiłem raz. Bonucci. Chociaż, że wtedy nie wiem, czy nie będzie lepszy PK zostawić. Ja chcę bardziej młodszego. Nie wiem, kogo by tutaj dać. Nie to jest. Dobra. Kogo by tutaj dać? On się nie rozwinie. Też nie ma po co. Odjazd. On za drogi. Chociaż. Spróbujmy. Co? No Barcelona musi trochę podeszować na ten ratunek i będzie ostatni transfer. Kończymy ten odcinek, jeszcze ten mecz przesymulujemy, zobaczymy, jak się nasz na razie klub spisuje. I Samuel Umtiti. I jeszcze 70. Ale okej, żeby takie coś od razu zrobić, tego się nie spodziewałem. Dobra, no to na razie będziemy Umtiti grali, jak to powrócić do takiej obrony. Chociaż jakiego my tu mamy Arejo w sumie? O, tego Arejo. No ten Umtiti on się już tak nie spisze, nie wiem. Dobra, na razie damy Arejo. Dobra, to na razie tak wygląda nasz skład przed pierwszym meczem, który właśnie teraz się zaczyna. Szybka symulacja. Powinna być wygrana. Oje. Dwie czerwone kartki u nich. U nas Jordi Alba kontuzja. Ale pogrom. Pogrom wręcz wielki. No dobra, no to tutaj zakończymy, a właśnie bym jeszcze... No. 3 miesiące Jordi Alba. Nie no, wy sobie chyba żarty robicie jakieś. Masakra.
Dobra, Umtiti, niech będzie Umtiti. Masakra, dobra. Pokażę wam jeszcze tylko skład z Ultimate Team, bo grałem. Jakby macie przerwę, chciałem też zagrać sobie trochę dla fanu samemu. Będę też grał, będą aktualizacje tego składu w Ultimate Team, ale po prostu musiałam mieć wielki przerwa, teraz będzie, no to mam nadzieję postaram się częściej, a tutaj właśnie zobaczcie sobie karty Royal Breakers, Alexander Arnold, David Silva, właśnie. Są takie karty. Chcę wam pokazać ten skład, bo już jestem dosyć dobry na EA, pewnie w openingach, no pewnie znowu będzie jakaś podwójna, ale dobra, pobieranie aktualizacji składów online. Czekamy, czekamy, czekamy i się nie doczekamy chyba. O! Się doczekaliśmy. Oto mój skład. Neymar, tak, to jest mój najlepszy traf. Neymar, już 59 meczy. Jest na ławce, ponieważ nie będzie zgrania. Nie ma, ostatnio mam też Declana Rice'a trafiłem. No ale dobra, no to sobie zakończymy ten odcinek. Dlatego subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. I subskrybujcie, nie wiem czy mówiłem, i wbijajcie na mojego Discorda, link w opisie. Dlatego cześć i pa!